Cześć, Gwiazdko.
Wiem, bo tam będzie zasłaniać, żeby
Dzień dobry, kamero.
Dzień dobry.
musi być z tej strony, żeby nie zasłaniało tutaj.
Znajdujemy się na planie filmowym z filmu Oświęcim Praga. Film jest o fabryce, która produkowała w Oświęcimiu w latach trzydziestych samochody. Były to znane samochody nie tylko w Polsce, ale i na świecie, ponieważ zdobywały rajdy między innymi w Monte Carlo. Właścicielem fabryki był hrabia Potocki, hrabia Roger. Akcja toczy się przede wszystkim w Oświęcimiu, w miejscach historycznych. Staramy się kręcić film w miejscach, gdzie to wszystko się odbywało. Dzisiaj jesteśmy u księży Salezjanów, tutaj nagrywamy sklep żydowski. Pomysł się wziął stąd, że po prostu kręciliśmy już dwa filmy i ekipa filmowa doszła do wniosku, żeby kręcić następny film. Powiem szczerze, że były dwa pomysły. Był pomysł na rodzinę Haberfeldów i właśnie na Oświęcim Praga. Wybraliśmy na razie Oświęcim Praga ze względu na to, że w tym roku przypada dziewięćdziesiąta rocznica powstania fabryki i naszych wspaniałych samochodów. Grają mieszkańcy Oświęcimia i okolic. Fajna jest sprawa, ponieważ zgłaszają się nowi mieszkańcy Oświęcimia do nas, którzy chcą grać poprzez Facebooka, więc na każdy plan przychodzą nasi nowi aktorzy. Jesteśmy z tego bardzo dumni. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku Państwo zobaczą premierę filmu.
Żona Jarka będzie grała żonę Kozaczka.
No.
Kozaczek to jest robotnik, Mirek go gra i to jest jakby drugi ten, wiesz, bogaci, biedni.
Aha. Wiem, ten drugi bieg.
I teraz tak, hrabia Potocki otwiera fabry-, fabrykę, zwraca się do niego pani Halina Tetlerowa, kierowczyni rajdow-, rajdowa z Katowic, która jeździ po rajdach, bo ona by chciała jeszcze bardziej podszkolić, żeby ją nauczył wiraże, bo ona tam jeździ po rajdach. No i tu się nawiązuje romans hrabiego z tą to gra Jessica Bożek, taka z Oświęcimia z Polanki dziewczyna, ale to jest aktorka zawodowa i ona gra kochankę hrabiego.
Okej.
I, i tu są te, wiesz, te wątki, tu jest ten wątek miłosny i tu jest ten wątek tej biednej rodziny, a we, we wszystkim jest ta fabryka.
Aha.
Pojawiają się postacie historyczne, czyli jest ksiądz Skarbek, jest burmistrz Majzel, jest w tym wszystkim, to się wszystko tu dzieje.
Mhm.
Zdjęcia będą kręcone w Pradze czeskiej, w Krynicy i na Słowacji jeszcze oprócz tego. Na Słowacji będziemy kręcić rajd.
Mhm.
Wiesz, jak jeździ hrabia tam, wiesz, tam mamy taki rajd słowacki starych samochodów i tam możemy się podpiąć i będziemy mieli takie sceny, wiesz, drona, taki prawdziwego rajdu starych samochodów.
Super. Aha.
I w Pradze będziemy, bo to jest Oświęcim Praga fabryka, jak jedzie tu dyrekcja tam podpisywać, tam będziemy mieli takie fajne sceny, już mamy w Pradze, wiesz, na moście Wacława, takie, wiesz, tak i w Krynicy mamy, bo film reklamował Wojciech Kossak i Jan Kiepura, znaczy samochód w, re-, w reklamach przedwojennych. No i już mamy sceny nakręcone z y, Kiepurą i z Kossakiem. No i w Krynicy dlatego, bo hrabia sobie jeździ z kochanką do Krynicy, a zna się z Kiepurą, a Kiepura tam ma Adrię Hotel, no i tam są sceny z Kiepurą i z Kossakiem.
Okej. Mhm.
No i to się tak wszystko toczy, fabryka, film się zaczyna w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, powstanie fabryki, a w trzydziestym piątym była plajta, bo był krach, wiesz, w Nowym Jorku, wszędzie.
Mhm. I to mamy koniec tego.
I, i tu się kończy, jak hrabia zamyka fabrykę. Taki będzie cykl.
Okej.
Tu otwierają i tu zamykają. Końcówki ci nie będę opowiadał, bo jak będziesz na premierze, bo to jest takie suspensy są, wiesz, są ciekawe rozwiązania.
Lepiej, żeby był.
Tak, lepiej, żeby nie widzieć, a ten. I, i tak jest pokrótce. Dzisiaj kręcimy scenę, mamy już Chyba z osiem scen nakręconych. Dzisiaj kręcimy scenę w sklepie żydowskim. To, tą scenę chcemy pokazać, będzie właśnie Kozaczkowa, żona głównego bohatera. Przyjdzie z dzieckiem do sklepu, wziąć na krechę kolejne chleby, bo mąż dopiero się zatrudnił do fabryki, ale jeszcze nie dostał wypłaty. A ona już ma na krechę tyle, a no i żydowską sprzedawczynię gra Gosia Sikora, która będzie ją opieprzać zeszyt tu, a jej mąż Żyd Jakub to będzie tam w sklepie, tu jej właśnie wydawał. Ta ją będzie opieprzać cały czas i nie będzie chciała jej tych dwóch chlebów dać. Ona z dzieckiem będzie tak stała. A wejdzie pani ta w niebieskim, to jest pani Haberfeldowa. To jest Lusia, ta najmłodsza, ta jedna z najmłodszych córek i ona przyjdzie do sklepu na zakupy i tak będzie ją tak obskakiwać, wiesz, i tutaj tu będzie pokazana ta różnica biedoty i nie ma tu e, na przykład to, że ona będzie obskakiwać, że też ona Żydówka i ta Żydówka, to nie ma tu, że tu Polka czeka, tylko chodzi o to, że biedota musiała czekać, no bo tak jak wtedy było. No. I tu jest ta dzisiejsza scena, nie?
Film się nazywa Oświęcim Praga. Ja w filmie nazywam się Kasia i dziś będę prosić o cukierki, bo moja mama nie będzie miała pieniążków.
Mówić.
A kiedy z cukierkami?
Będzie akcja, zaraz ci powiem.
Dobra, a jeszcze raz o, fa o fabryce, Maciu.
Ja będę miał na imię Jakub, tam stoi moja piękna żona Rebeka i będziemy razem sprzedawać, obsługiwać panią Haberfeldową i panią Kozaczek.
Jeszcze chleba by chciała.
Dobra, ale musisz... No i teraz dopuszczasz Jakuba, żeby coś powiedział, tylko nie odwraca się, jakby on ci przeszkadzał, ale ty musisz poczekać, aż ona spauzuje, dobra?
No dobra, dobra.
No i teraz wejdź.
Dobra, okej. Tacy przyzwoici ludzie, dajmy im ten chleb.
Ty to masz teraz zeszyt, odnieś to i żaden chleb. Żaden chleb.
Pani Kozaczek, no nie mam pieniążków, przychodzę do sklepu z Kasienką. Kasia dostanie cukiereczki, a ja tylko po chlebuś.
Też mówi dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, Jakubie, dzień dobry.
A dobry to się za chwilę okaże.
Dzień dobry, pani Rebeko, dzień dobry. Ja dzisiaj po chlebuś, dwa bochenki wezmę, dobrze?
Już podajemy.
Ale jaki chlebuś długi przyszła zapłacić, tak?
Bardzo proszę. Pani Rebeko, ja wiem, ja pamiętam.
Jakubie, odłóż te chleby.
Zanieś Jakubie te chleby z powrotem, weź zeszyt, podaj im ten zeszyt.
Daj zeszyt.
Pani Haberfeldowa, y, Lusia inaczej. No ja mam zagrać bogatą, majętną kobietę, która temu dzieciakowi, tej dziewczynce o imieniu Kasia, kupi cukierasy, kupi cukierki.
A co to pani ma takie kolorowe, pani, pani, pani Rebeko?
A co to takie kolorowe, pani Rebeko?
We, musisz trzymać, to nie może tuś tu tego, a ja cię tak, wiesz,
No.
Tak sobie, po, tak sobie dotykaj słoiczka.
przegonię. A weź te ręce, uciekaj mi stąd, zabrać mi to dziecko.
I podnosisz ten słoik? Tak.
Pani Lusiu, to mamy takie cukiereczki kolorowe, nowość, prosto z Krakowa przywiezione.
Podnosisz ten słoik, podnoś. Ska.
W Krakowie to się rozchodzi jak ciepłe bułeczki. A ja jestem Rebeka, właścicielka sklepu, która nie lubi, jak ktoś ma u niej długi, pani Kozaczkowa.
Mój dostał się do pracy, naprawdę jesteśmy szczęśliwi.
U nas fabryka!
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani
Dzień dobry.
Dzień
Haberfeldowa.
Lecicie teraz.
Pani Rebeko.
dobry, pani Haberfeldowa, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja się...
A nie, nie, Haberfeldowa staje tu, ale podchodzi blisko, żeby oni mogli rękę. Jak,
No
Ale to przez
Jakub
dobra, ja się
ladę?
pierwszy.
podejść.
Przez ladę?
Tak, tak, przez ladę, bo się nie...
Dobra.
Jakub pierwszy, nie wiem, ucałować w rękę, tak sobie? Nie, bez, ale tak ty się tak witasz, tak wiesz, tak sobie.
Nie, nie, nie.
Dobra.
Jeszcze raz dzwonek.
A to to prawdziwe?
Tatusiu, mówią, że kozaczki biedne.
Super.
I teraz coś położyć tak. Rybę. Coś położyć na beczkę, mamy tą taką, taki koszyk, czy tam tą, tą narzutę i można to postawić wtedy na to. Dodaj skrzynkę do góry nogami. Gdzie mamy tą taką narzutkę, taką starą, taki kocyk?
To się wytnie.